Dubi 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 dum, dubi dum. Ech, cieszę się, że w sumie kupiłem ten domek. A tak w sumie, siemka, jestem Szelma i witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. <clears throat> Dziś zagramy sobie w... Dokładnie będziemy Spider-Manem. <clears throat> A więc tak, zostawcie łapkę w górę, dzwona, suba, a ja już bez większego przedłużenia, no idę do kuchni, bo zgłodniałem. Dubi, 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 dum. No może sobie wezmę jedno ciasto. Wezmę sobie ciasto. A, wiecie co, nawet dwa. Mhm. Ała. Ojej. Ojej. Ała. Mhm. Um, dobra. Nudy. Nudy. T V N. T V P. T V P Info. O, T V P A B C. Najlepsze. Przerywamy program, żeby nadać ważny komunikat. <clears throat> Nasz kościół został zaatakowany przez terrorystów. Policja już... Nie, dobra, wiecie co, wyłącz mnie to. Boże, jeden dzień. Jeden, a już było tak pięknie. Tylko, <clears throat> tylko dwa napady, no. Tylko dwa napady terrorystyczne i tyle. Znaczy, no, no na sklep, no. No ale monopolowe, no to terrorystyczne. <laughs> Żartuję. Mm, weźmiemy, myślę, że tyle mi w, w zupełności wystarczy, bo ile to tam <laughs> na kościół w ogóle napadli. Co oni msze robią? No ale ten dom chyba też <laughs> muszę wykupić, żeby tutaj zrobić taką rampę. Ui! Tylko skąd ja na to wezmę szmal? Nie wiem, może będę brać opłaty za każde, za każdy sklep, który był obrabowany. No to w sumie, gdybym tak robił, to już bym był bogaty. Hmm, dobra, tu jest ten kościółek. Się jeszcze tak wybijemy. Ui! Ojej, za wysoko. Oła. Mm, czekajcie. Dobra, na odwagę. Chodzimy. Mm. Dziwne, bo nie postawili nikogo na straży. No ludzie, on, czy oni nie wiedzą, jak się robi napadu? Ech.
Aha. To na mszę odwalili. No tylko chyba księdza nie ma. Możliwe, że uciekł. No to. Czyli nawet dobrze. Widzę, że ślepi, bo mnie nie widzą. Albo wiecie co? Mam jeszcze. Mam fajny pomysł. Taki bardzo przydatny. Hmm. Buenos... O, cholipka. Buenos dias, amigos. Muchas gracias, estoy bien. Znaczy, yy... Znaczy coś tam, nie wiem. Dobra, słuchajcie, koledzy. Oj, aha. Ale jest papier. O kurde, ksiądz. Za papieża się przebrał. X D. Mm. Granat? Kurde. Przecież nie mógłbym tak <clears throat> szybciej tego zmieniać. To strasznie wkurza. Mój pajęczy zmysł szaleje, no ale a co ja mam się dziwić? No już, już, dzieci, spokój. No. Dobra, po kolei będę ich załatwiać. Na szczęście <clears throat> mam dużo pary w łapach. Leżcie i kwiczcie, rozumiecie? Papieżu? Znaczy, <clears throat> panie księdzu? No, już. Jeszcze ich więcej. <clears throat> No, no to pokonani. Mm, tak. Słuchaj pan, ja oddam panu ciasteczka, ale musi mi pan jeszcze na jedną rzecz odpowiedzieć. No, <clears throat> no, to tak, umówmy się, że ja panu dam ciasteczko, a pan <clears throat> powie, czy coś widział, może słyszał, że coś mówił o jakimś dużym panu, Kyokan miał się chyba tam na imię. Nic nie mówili? Właściwie to chyba mówili, tylko czekaj, muszę sobie przypomnieć. A może mi jakoś pomożesz? No Boże, dobra. Widzę, że z ciebie to masz. O, no właśnie, już pamiętam. Ehm, to chyba był jakiś wieżowiec w środku miasta. No tak, tajna baza wieżowiec w środku miasta. To tak mówili. Ehm, spotkać się, tak. Mhm, po mszy. Ehm, no, no zmykaj już. No muszę się przygotować. O Boże, no księdza to się nie dogadasz. No nic, mam poszlakę.
A, muszę wziąć... Wszelki wypadek e, mam Glocka przy sobie, ale nie sądzę. Choć w sumie może mi, może mi być potrzebny. Mm. No bo co? E, kurde. Może, by, może mi być potrzebny. E, no bo jeśli to jest główna baza, no to tak. E, co musi mieć główna baza takiego? Jeśli jest terrorysta, no to musi gdzieś dostarczyć towar. Samochodem raczej by nie przejechali, bo każdy to by zauważył, czyli helikopter. Tu raczej nie, tu raczej, no bo gdzie by to miało wylądować? Jeszcze zostaje ten, ten i ten. Aha, sieci mi się skończyły. No nic. Mhm. Tu chyba ni... Nic. Eee... Aha. Mam cię. No, yy, mam... Mam manekina. Jeśli on chce mnie złapać, powinien się na niego nabrać. Poleciałem do bazy po mój strój yy, i stoję. Wykopam tutaj tą ziemię. Yy. Spider-Man, co ty tu robisz? Hmm? Odezwij się. Halo? Głuchy jest? Czekajcie, dlaczego on ma ten swój stary strój? Czyli wiedzą już. <clears throat> Halo? Yy, chłopaki? Chłop... Jest ich tam kilku. <clears throat> Co się dzieje na zewnątrz? Yy, szefie, czysto. <clears throat> Jakiś głupi żart. Dobra, ręce do góry. Psiu, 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 trzy strzały z pistoletu i myk. Nie ma. Chodź tu. <clears throat> Chłopaki. He? <clears throat> Idźcie, idźcie to sprawdzić. Siabadabadu. Wiedziałem, że trzeba wziąć pistolet. Eee. No, no, no już. <clears throat> Spider-Man, a więc to tylko była przykrywka. Wiedziałem, że użyjesz swojego nowego stroju. Ale już was mogę uderzyć, ha? Mam jeden strzał. A jednak już nie, muszę przeładować. E... Ała, ała. <clears throat> Chcę zobaczyć nowe funkcje tego stroju? Elektrosieć. W wielu wydaniach. Dla każdego po jednej. Spider-Man? Jeszcze się spoliczę z tobą. A nie, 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 to jest twój koniec.
A masz! A, ała! A masz! A masz! A masz! Ała! A masz! W nogę? W nogę? No i <clears throat> tak to się kończy ze mną zadzieranie. Słuchaj, kolego. E, zaraz ci zakleję usta. Mhm. Nie ruszę się stąd, policja już jedzie, spokojnie. A więc tak, e, panowie, nie bij proszę. Boże, jak jacy wy macie piskliwy was. Odsuńcie się, dobra, muszę tutaj... Jakieś kable. E... Jeśli nie chcecie dostać <clears throat> prądem, uciekajcie. Eee. Zabrali się stąd szybciej niż ja tu dotarłem. Ojej. No dobra. Hmm. Podłączmy się tutaj do systemu. Przeprogramowałem odrobinę te sieci, że mogę się teraz podłączyć do każdego systemu. Hmm. Mhm, dobra. Yy, ściągnij wszystkie informacje. Prześlij na... Nie patrz się. Dobra. I Enter. Skasuj. Dobra, okej. Dobra, Kyoka. Yy, policja będzie dosłownie za chwilę, a więc się nie denerwuj. Masz, dam ci ciasteczko. Na pociechę, dobra? A, yy, no właśnie. To zabieram. No to pa. Uuu, co to była za walka? Wiedziałem, żeby ukraść tego Glocka. Znaczy pożyczyć, nie? Ja nie kradnę. No a jeśli już, to w dobrej wierze. Znaczy w sprawie dobrej. Bo w wierze to może nie. Ech. Szczerze myślałem, że to będzie trudniejsza walka.